Hej! Jeśli dziś czujesz, że jesteś napięta, jakby w środku cały czas grała muzyka, której nie da się ściszyć. Jeśli każdy dźwięk cię drażni, każde mamo cię przytłacza, jeśli nawet w ciszy nie możesz się wyciszyć, to dziś mówię do ciebie. Bo może tęsknisz za spokojem, tym prawdziwym, głębokim, który nie zależy od tego, czy dziecko śpi, tylko od tego, czy ty jesteś przy sobie. Ale dziś nie wiesz już, gdzie siebie zostawiłaś. Wszystko kręci się wokół potrzeb innych. I nawet kiedy masz chwilę, nie wiesz, co cię koi. I chcę ci powiedzieć, to normalne. Twoje ciało było tak długo w trybie czuwania, że zapomniało, jak się odpoczywa. Twój umysł uczył się nieustannie reagować, przewidywać, zapobiegać. I teraz trudno mu wrócić do ciszy. Ale to możliwe. Małymi krokami. Przez zatrzymanie. Przez świadomy wdech. Przez jedno pytanie, czego ja dziś potrzebuję? I może nie znasz od razu odpowiedzi. Ale jeśli będziesz zadawać to pytanie regularnie, bez przymusu, z troską, to coś się w tobie otworzy. Spokój nie zawsze przychodzi sam. Czasem trzeba go zaprosić i stworzyć dla niego miejsce. A jeśli nie wiesz, jak zacząć, pobierz wartościowy P D F. Link znajdziesz w opisie filmu. To minie. Ale dziś jestem z tobą.